Dobrze. Czekaj, jeszcze kamerkę przesłonimy. Dobrze. A więc dzień dobry. Z tej strony Daniel Jurowski i będę opowiadał dzisiaj o faktach i mitach z Hiszpanii. Bardziej z doświadczenia, nie z internetu, ponieważ tam mieszkałem ponad 8 lat. Uczyłem się tam w hiszpańskiej szkole i w sumie przyjechałem teraz do Polski, żeby oczywiście studiować. A więc zaczynamy. Pierwszy fakt na temat Hiszpanii, czyli siesta. Hiszpania uchodzi w Unii Europejskiej za najbardziej suche i gorące państwo. Zajęcia w szkole z powodu wysokich temperatur kończą się już przed godziną 13. Jednak uczniowie muszą wracać do szkoły po południu, gdy robi się chłodniej. Czy to jest prawda? Tak, to jest prawda, ponieważ miałem lekcję w sumie w szkole hiszpańskiej i po godzinie 13 mieliśmy dwugodzinną przerwę. Była to też przerwa obiadowa i gdzieś koło godziny 15, może nawet wcześniej, zaczynaliśmy już powoli przychodzić do szkoły i zaczynaliśmy od nowa lekcję. Kluby. Jakie są najważniejsze kluby w Hiszpanii? Czyli oczywiście Real Madryt, Atletico de Madrid i Barcelona. Ja mieszkałem w Madrycie, więc najbardziej znane mi kluby były to Real Madryt w przetłumaczeniu Prawdziwy Madryt i Atletyczny Madryt w przetłumaczeniu na język polski. I czy to jest tak ważny sport dla Hiszpanów? Tak, tak. Z tego co pamiętam, naprawdę o wiele więcej było boisk do piłki nożnej niż na przykład do koszykówki. I pamiętam, że każdy młody chłopak chciał być piłkarzem i astronautą, nie no, niczym innym jak po prostu piłkarzem. Jakie są najważniejsze potrawy? Jest ich w sumie mnóstwo, ale dla mnie najważniejszą potrawą, którą do teraz niekiedy sobie przygotuję, jest paella. Wymawia się paella, ponieważ podwójne L w Hiszpanii wymawia się jako G, czyli G. No. Oczywiście nie będę w sumie mówił, jaki jest przepis, jest tutaj napisany, ale tak, jest to w sumie przyprawa, potrawa bardzo często spotykana, którą bardzo często też jedliśmy na stołówkach w Hiszpanii. Następną potrawą jest gazpacho, to jest zupa z pomidorów. Osobiście ona mi się nie podoba, ale z tego co pamiętam, to każdy Hiszpan Jadał dosyć często tą zupę. Mamy tutaj jeszcze taniec flamenco, który jest zjawiskiem kulturowym związanym z folklorem andaluzyjskich Romów, obejmującym muzykę, śpiew, taniec i strój oraz zachowania. Jego tradycja pochodzi z Andaluzji i tam do dziś można oglądać jego wykonanie. W 2010 roku flamenco został wpisany na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Taniec flamenco posiada swe korzenie w dawnych religijnych tańcach orientalnych. W dzisiejszej jego postaci dopatrzyć się można wielu elementów tańca hinduijskiego, takich jak ruchy ramion, dłoni i palców, a także używanie nóg jako instrumentu perkusyjnego. Prawdopodobnie taniec ten pochodzi bezpośrednio od hinduskiego tańca kathak. Przeczytałem, bo tak naprawdę nie za bardzo wiem, co to jest za taniec. Pamiętam, że dużo razy się przebieraliśmy za panów, którzy tańczą flamenco, ale bardziej na takich imprezach jak Halloween, czy jakichś imprezach w Madrycie. Też były takie imprezy jak Patron de San Idris. Po prostu od 6 czy tam, od 6 do 14, nie pamiętam dokładnie jakiego miesiąca, po prostu chodziło się na imprezy i się przebierało. Ale tak jak mówię, flamenco nie do końca kojarzę z kulturą hiszpańską. Po prostu, że nie było tego dużo. Na następnym slajdzie mamy La Tomatina, czyli święto obchodzone w hiszpańskiej miejscowości Buñol, położonej w prowincji Walencja, podczas którego uczestnicy obrzucają się nawzajem pomidorami. Bitwa na pomidory odbywa się w ostatnią środę sierpnia, stanowiąc główny punkt trwającej cały tydzień fiesty, która co roku przyciąga tysiące turystów z całego świata. Oczywiście tak, słyszałem o tej imprezie, ale nigdy niestety na takiej imprezie nie byłem. Nie rzucałem się pomidorkami i w sumie no nie mogę też dużo na ten temat powiedzieć, ale wiem, że jest. Wiem, że jest i wiem, że ludzie to obchodzą faktycznie i wiem, że na przykład nie tylko w takiej miejscowości jak Buñol, ale w Madrycie też takie rzeczy się zdarzały. Po prostu byłem może za młody, żeby w takich festynach występować, bo jednak z pomidora może zaboleć.
Mamy jeszcze tutaj kulturę byków, która nie za bardzo mi się podoba, ale opowiem o niej. Dokładnie najbardziej mi się nie podoba corrida. Na Wikipedii pisze, że też w przetłumaczeniu biegać, ale nie do końca. Nie ma takiego polskiego tłumaczenia na to słowo. I to jest tradycyjna walka z bykiem. Widowisko popularne w Hiszpanii, według niektórych zwyczaj sprowadzony na Półwysep Iberyjski przez Arabów. Inne wersje mówią o Kartagińczykach lub Rzymianach. Kiedyś zwyczaj popularny wśród arystokracji. W walkach brali udział nawet królowie, na przykład Filip VI. Czwarty, przepraszam. Według źródeł pierwsza korrida odbyła się na cześć Alfonsa VIII w 1133 roku. I tak jak mówię, nie za bardzo z moją rodziną występowaliśmy w takich występach, ponieważ nie pochwalam takiego zachowania. Nie do końca mi się podoba zabijanie byków, ale wiem, że jest teraz tego coraz mniej. Są też biegi z bykami po miastach. Dokładnie się to nazywa San Fermin. Jest to hiszpańskie święto ku czci świętego Firmina, San Fermin, obchodzone w Pampelunie każdego roku od 6 do 14 lipca, dokładnie. Od 6 do 14 lipca w Pampelunie jest bieganie z bykami, a od 6 do 14 lipca w Madrycie jest święto imprez. Dokładnie jest to święto tego patrona, San Idrisa, tak jak mówiłem wcześniej, i wtedy się imprezuje. A tutaj w Pampelunie biega się z bykami. Słynie głównie z encierro i gonitwy z bykami po ulicach, no tak jak już mówiłem. I tutaj jeszcze mamy slajd na temat klimatu, który bardzo pochwalam, ponieważ jest tam w sumie cały czas ciepło. Są też niższe temperatury, ale są oczywiście rzadko spotykane. Jednak nie jest tak, że na przykład nie pada tam śnieg, bo jest to też teren, który posiada góry i potrafi tam naprawdę nasypać dużo śniegu w niektórych miejscowościach. A tak z Wikipedii co pisze. Hiszpania położona jest w strefie klimatu podzwrotnikowego, śródziemnomorskiego, choć obszar tego państwa można właściwie podzielić na kilka stref klimatycznych. We wschodniej i południowej części Hiszpanii panuje klimat umiarkowany śródziemnomorski, który charakteryzuje się ciepłymi, łagodnymi okresami letnimi oraz porami deszczowymi występującymi wiosną i jesienią.
W głębi kraju klimat jest nieco inny. Zimy są mroźne i śnieżne, a miesiące letnie gorące. Północna część kraju, położona nad Atlantykiem, ma nieco chłodniejsze, ale nadal ciepłe lata, zaś opady występują wyłącznie zimą. Do Hiszpanii należą Wyspy Kanaryjskie, na których panuje klimat typowo podzwrotnikowy. Charakteryzuje się on wysokimi temperaturami przez cały rok. Średnia temperatura na Wyspach Kanaryjskich wynosi od 18 do 24 stopni. Klimat Hiszpanii jest zatem dość zróżnicowany. Strefy chłodne i deszczowe przenikają się ze strefami gorącymi i suchymi. Czyli tak jak mówiłem, klimat bardzo przyjemny dla człowieka, nie dosyć mroźne zimy, a bardzo fajne lata. I to w sumie już na tyle. Bardzo przepraszam za jąkanie, pierwszy raz nagrywam filmik i to tyle. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam, Daniel.